Dobrze, quick release mamy już zamontowany. Zeszło to może jakieś osiem dziesięć minut. Nakręcenie tych wszystkich, zakręcenie tych wszystkich śrub na krzyż. Zostało nam jeszcze zamontowanie kierownicy na bazie. Szukamy sobie tutaj tego wcięcia i zakładamy naszą kierownicę. O, weszła. Dodatkowo w zestawie jest jeszcze śruba blokująca. O taka. Widać, widać. Ostrość łapie. Warto sobie ją założyć, jak ktoś ma tylko jedną kierownicę. Ja i tak nie będę ściągał. Więc można ją tutaj śmiało sobie nakręcić. Oczywiście imbusem dołączonym do zestawu. Wszystko z czuciem, nic na siłę, bo wiadomo, że to też ma tam jakąś swoją wytrzymałość. O, fajnie się to wszystko prezentuje. O, tak to wygląda w zbliżeniu. Quick release mamy zamontowany. Tu jest ta śruba blokująca. Zostały nam jeszcze do zamontowania pedały i można odpalać sprzęt. Dzięki wielkie, pozdrawiam, hej!